Pawłowski Adam, Stowarzyszenie OVUM. Czy prawo nadąża za rzeczywistością?
Pytanie o to, czy prawo nadąża za rzeczywistością, pojawia się bardzo często w praktyce i w codziennych rozmowach, zwłaszcza w kontekście dynamicznych zmian technologicznych, nowych modeli pracy czy nowych form relacji społecznych. Wiele osób ma poczucie, że prawo zawsze jest spóźnione, że reaguje z opóźnieniem i że nie potrafi odpowiedzieć na problemy, które już realnie istnieją. To przekonanie bywa jednak uproszczone i nie zawsze uwzględnia sposób, w jaki system prawny jest zbudowany oraz jakimi mechanizmami się posługuje. Prawo, rozumiane jako zbiór norm regulujących zachowania ludzi i instytucji, nie opisuje rzeczywistości w sposób fotograficzny ani nie stara się przewidzieć każdego możliwego przypadku. Jego podstawowym celem jest tworzenie ogólnych reguł postępowania, które mogą być stosowane w wielu różnych sytuacjach. Przepisy prawne z definicji posługują się pojęciami abstrakcyjnymi, takimi jak należyta staranność, dobra wiara, rażące naruszenie czy uzasadniony interes. Dzięki temu mogą być stosowane także do zdarzeń, które w momencie ich uchwalania nie były jeszcze znane lub powszechne. Kluczowe znaczenie ma zrozumienie, że prawo nie funkcjonuje wyłącznie poprzez literalne brzmienie przepisów. Istotną rolę odgrywa ich wykładnia, czyli proces ustalania znaczenia norm prawnych w konkretnych okolicznościach. Wykładnia pozwala dostosować ogólne przepisy do zmieniającej się rzeczywistości bez konieczności każdorazowej zmiany ustawy. W praktyce oznacza to, że te same regulacje mogą być stosowane zarówno do tradycyjnych relacji 2023, jak i do nowych zjawisk, o ile spełnione są określone przesłanki wynikające z przepisów. Aby można było mówić o tym, że prawo rzeczywiście obejmuje daną sytuację, muszą zostać spełnione konkretne kryteria prawne. Zazwyczaj należą do nich określone zachowanie lub zaniechanie, jego skutki, związek przyczynowy pomiędzy działaniem a skutkiem oraz określony kontekst czasowy lub organizacyjny. W wielu przypadkach znaczenie ma także powtarzalność danego zachowania, jego intensywność oraz wpływ na prawa lub interesy innych osób. Sam fakt, że dana sytuacja jest nowa albo nietypowa, nie wyłącza automatycznie jej oceny na gruncie obowiązujących przepisów. Dobrym przykładem są nowe technologie i relacje w środowisku cyfrowym. Choć wiele regulacji powstało przed upowszechnieniem internetu czy mediów społecznościowych, to przepisy dotyczące ochrony dóbr osobistych, odpowiedzialności cywilnej czy ochrony danych osobowych znajdują zastosowanie także w przestrzeni online. Jeżeli określone działanie narusza czyjąś prywatność, dobre imię albo prawo do ochrony danych, to fakt, że doszło do niego w internecie, a nie w świecie fizycznym, nie pozbawia go znaczenia prawnego.
Decydujące są skutki i charakter zachowania, a nie samo narzędzie, które zostało użyte. Podobnie wygląda sytuacja w obszarze pracy i relacji zawodowych. Zmiany modeli zatrudnienia, praca zdalna czy elastyczne formy współpracy często rodzą wątpliwości, czy prawo pracy lub prawo cywilne są w stanie je objąć. W praktyce wiele zależy od tego, czy w danym przypadku występują elementy podporządkowania, stałości, odpłatności oraz osobistego świadczenia pracy. Jeżeli te elementy są obecne, to obowiązujące przepisy mogą znaleźć zastosowanie niezależnie od tego, jak nowoczesna lub niestandardowa jest forma współpracy. Jednocześnie warto jasno wskazać, czego pojęcie nadążania prawa za rzeczywistością nie obejmuje. Nie oznacza ono, że każda społeczna niesprawiedliwość albo każda niekomfortowa sytuacja automatycznie powinna być regulowana przepisami. Prawo nie jest narzędziem do rozwiązywania wszystkich problemów życiowych i nie zastępuje relacji międzyludzkich, norm obyczajowych ani indywidualnej odpowiedzialności. Często zdarza się, że dane zjawisko budzi sprzeciw lub dyskomfort, ale nie spełnia ustawowych przesłanek pozwalających na jego kwalifikację prawną. Nie można również utożsamiać braku natychmiastowej reakcji ustawodawcy z brakiem ochrony prawnej. Proces tworzenia prawa jest z natury ostrożny i wymaga analizy skutków społecznych, gospodarczych oraz systemowych. Zbyt szybkie i reaktywne zmiany przepisów mogą prowadzić do chaosu prawnego i niepewności co do obowiązujących reguł. Dlatego często to orzecznictwo sądowe oraz praktyka stosowania prawa jako pierwsze odpowiadają na nowe wyzwania, a dopiero później następuje ewentualna zmiana przepisów. Podsumowując, pytanie o to, czy prawo nadąża za rzeczywistością, nie ma jednej prostej odpowiedzi. Prawo nie zawsze reaguje natychmiast, ale jednocześnie posiada mechanizmy pozwalające na elastyczne stosowanie istniejących norm do nowych sytuacji. Kluczowe znaczenie ma świadoma analiza konkretnych okoliczności oraz zrozumienie, jakie elementy decydują o kwalifikacji prawnej danego zdarzenia. Sens ochrony prawnej polega nie na dosłownym kopiowaniu rzeczywistości do przepisów, lecz na tworzeniu stabilnych ram, które pozwalają porządkować zmieniający się świat w sposób przewidywalny i sprawiedliwy.